Jakiś czas temu Rada Miejska w Zagórzu przyznała dziewięćdziesiąt tysięcy złotych na dokończenie remontu w Domu Pomocy Społecznej w Zagórzu. Od strony formalno-prawnej jest to wszystko w porządku, niemniej jednak pan burmistrz Jaworski spisał porozumienie ze starostą sanockim w taki sposób, że nie można bezpośrednio sięgnąć po te środki. To wszystko się wydłuża, mamy koniec roku. Moim zdaniem nie powinno tak być.
Stracą na tym, bo gdyby to było bezpośrednio na Dom Pomocy Społecznej, to podatek od zakupu tych materiałów wszystkich wynosiłby siedem procent, a tak jest dwadzieścia, chodzi o podatek V A T, a tak jest dwadzieścia dwa procent. No i chciałbym zapytać, dlaczego tak to zostało zrobione?
Proszę Państwa, porozumienie było podpisywane przez dwie strony, zarówno przez Urząd Gminy, przeze mnie, jak i przez pana starostę. Jeżeli porozumienie jest czytane przez obydwie strony i zgadzamy się na taki tekst porozumienia, na taką, taką treść porozumienia, w związku z tym realizujemy to zadanie według zapisów w porozumieniu. Dlatego też przy krótkim czasie spisania, bo to porozumienie było spisywane niedawno, no, nagle zmieniamy swoje stanowisko. No, w tym momencie uważam to za jakieś nieporozumienie, jeżeli starostwo czyta to porozumienie od pracownicy PFRON-u, skarbnik, pan starosta w tym momencie, no to no, trudno sobie teraz zarzucać, że myśmy popełnili jakikolwiek błąd z, z ramienia pełnienia funkcji tutaj w urzędzie.
Tylko chodzi o taką zwykłą ludzką rzecz i życzliwe podejście do tego tematu. Ja nie mówię, że pan popełnił jakiś błąd, bo dwie strony tę umowę podpisały, ale chodzi po prostu o takie ludzkie sprawy. Jeszcze po ludzku trzeba na to wszystko popatrzeć, nie tylko z wysokości paragrafu, tylko po ludzku. Jest koniec roku. Jest zagrożenie, że te pieniążki nie będą wykorzystane i wtedy, jak pan tutaj przewodniczący mówił, dwa tysiące od jednej osoby się traci, no i może dojść nawet do, do zwolnienia osób, a tam pracuje dwadzieścia osób i większość osób pewnie podniesie na siedem.
Tutaj uzyskaliśmy od pana dyrektora Paszkiewicza i od pani Chudio informację, że w tej chwili już na tamten czas było sześć osób, wakatów było sześć, na sześć osób w tamtym budynku i nie można przyjąć kolejnych osób. Dlaczego? Bo, bo, bo po prostu obiekt nie ma odbioru i traci tamten obiekt dwanaście tysięcy miesięcznie. Myślę, że to już jest powód do tego, żeby to porozumienie zmienić.
Pan starosta nie zwrócił się do mnie osobiście o to, żeby to porozumienie zmieniać. Zwracały się tylko osoby trzecie, pani Chudio, która jest księgową w Domu Pomocy Społecznej. Rozmawiałem również z panem Paszkiewiczem i z panią skarbniczką z powiatu sanockiego, z panią Chrząszcz. Proszę Państwa, no zapis jest w porozumieniu taki, jaki jest praktycznie. No powiat nic nie stoi na przeszkodzie w tym, żeby powiat zakupił, zapłacił za ten sprzęt, a my w formie refundacji to robimy. Także to ja powtórzę to, co, to, co wcześniej robiłem. Natomiast no, yy, tak jak mówię, no, gdyby, gdyby była rozmowa z panem starostą, być może byłoby to inaczej rozwiązywane, natomiast no, nie było żadnego odzewu od pana starosty.
Kto personalnie jest twórcą tego porozumienia? Z Urzędu Gminy.
Teraz chciałbym, żeby pan burmistrz odpowiedział na pytanie pana przewodniczącego. Czy może pan odpowiedzieć, czy
Teraz w tej chwili nie. No. Może przygotuję odpowiedź na następną sesję.
pisemnie?
To może wydać porozumienie i postarać się.
Panie, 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 no właśnie, ja chciałem tą myśl kontynuować, o której pan Krzysztof tutaj mówi. Panie burmistrzu, chciałem zapytać pana wprost, czy jest z pana strony dobra wola, żeby zmienić to porozumienie, żeby można te środki było szybciutko użyć, zakupić potrzebne materiały i dokończyć ten remont Domu Pomocy Społecznej? Jeżeli tak, to tutaj zrobimy dwie, trzy osoby z ramienia Rady taką delegację, pojedziemy do pana starosty i, i po prostu będziemy tą sprawę chcieli jak najszybciej załatwić. Być może jeszcze dzisiaj się to uda. Bo nie może być tak, że jakaś bariera sztuczna, wynikająca ze złej współpracy pomiędzy jednym urzędem a drugim, normalnie blokuje przyjęcie nowych osób. Dom Pomocy Społecznej, tak jak powiedziałem wcześniej, traci dwanaście tysięcy miesięcznie i ludzie gdzieś tam może w jakichś warunkach skrajnych bytują, a tutaj w warunkach prawie że komfortowych nie, mo- nie można ich zakwaterować.
Panie burmistrzu, teraz było jednoznaczne pytanie, myślę, że jednoznaczna odpowiedź.
Ja jednoznaczna odpowiedź. Proszę Państwa, zadanie to jest, budynek jest własnością starostwa. I w tym momencie, jeżeli starostwo...
Ale panie burmistrzu, my o tym wiemy. Czy jest pana dobra wola w tej kwestii?
Dobrze, no to
To chodzi o to.
jeżeli był tu, był, byłby tutaj z nami pan starosta, tak jak to przy okazji budowy schetynówki przez Poważ, gdzie wspólnie podjęliśmy decyzję na wniosek pana starosty, myślę, że tutaj byśmy się dogadali. Natomiast jeżeli zadanie jest realizowane przez starostwo, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby starostwo pokryło ten koszt, a my byśmy od razu zwrócili. Możemy to zrobić na drugi dzień nawet. I niepotrzebne jest zorganizowanie spotkań, wyjazdów.
Czyli panie burmistrzu, ale my to wszystko, panie burmistrzu, pan już trzeci raz to mówi, my o tym wiemy na przykład, ale to było no, takie pytanie, no, proste bardzo pytanie. Niech pan powie, czy jest dobra wola, czy nie. Jeśli nie ma, bo rozumiem, bo rozumiem, że nie ma dobrej woli.
Znaczy ja zapraszam, zapraszam, oficjalnie zapraszam pana starostę do mnie do, do gabinetu dzisiaj, możemy rozmawiać.
To nie wiem, tutaj pana starosty nie ma, to panie burmistrzu, czyli, no to nie wiem. Czyli nie ma dobrej woli ze strony pana burmistrza.
Nie, jest dobra wola, tylko
No nie ma.
Pan starosta jest? Jest.
Jest, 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 no jest, tu właśnie się wychodziłem, bo mieliśmy wyjść.
Proszę bardzo.
Dobry.
Dobry. Witam.
A więc kolego, radny. Dobry. Nie radny tylko.
Rada Miejska w Zagórzu przyznała pieniążki w kwocie dziewięćdziesiąt tysięcy złotych na Dom Pomocy Społecznej w Zagórzu. No i wiemy, że niefortunnie jest spisane porozumienie pomiędzy Urzędem Miasta i Gminy w Zagórzu a starostwem powiatowym. No ten, kto nic nie robi, nie popełnia błędów, to też rozumiemy, ale nie może być tak, żeby w wyniku bezduszności administracyjnej Normalnie ludzie, którzy końcówkę życia powinni w godnych warunkach spędzić, gdzieś tam kątem u kogoś mieszkają, a tutaj budynek prawie że gotowy i nie można dokonać odbioru końcowego. Zapytaliśmy o te sprawy pana burmistrza i wręcz go no, przyciskałem jak gdyby do muru, żeby powiedział, czy zmieni to porozumienie, czy nie. No bo my, podejmując taką decyzję jako radni, byliśmy przekonani, że ta sprawa bardzo szybko w ogólnie dobrym interesie społecznym podjęta i będzie miała szybki finał.
Będzie finał.
A co za tym idzie, Dom Pomocy Społecznej w Zagórzu nie będzie tracił. No w tej chwili miesięcznie traci dwanaście tysięcy złotych i myślę, że my jako mieszkańcy ziemi zagórskiej nie możemy sobie pozwolić na takie sprawy. I przyszliśmy tutaj prosić pana starostę, żeby jakoś po prostu wznieść się ponad podziałami jakimiś, jeżeli są, i tą sprawę szybko załatwić.
Jak podpisywałem to porozumienie, czytałem treść i mówię, dla mnie było takim trochę zaskoczeniem, że w ostatniej chwili to każdy, który chce dać środki, to od razu wydatkuje, przelewa, przyjmujemy i realizujemy to zadanie. Natomiast w tym przypadku no, rzecz wyjątkowa. Gdyby to było półrocze, wcale się nie dziwię. Wydatkujemy, zawsze te środki są. A koniec roku to jest zamknięcie roku budżetowego. Ale szczerze powiem, że właśnie z racji, że to jest końcówka roku i te rozmowy by się mogły przyciągnąć, nie wiem, dzień, dwa, tydzień i w sumie zostałby nam już Sylwester. Podpisałem to porozumienie. Stanowisko jest takie, że wydatkujemy te środki, mamy, mamy swoje, zabezpieczyliśmy, mamy wydatki jakby ustalone i siostra dyrektor również jakby uzbierała troszkę ze swoich środków i to będzie po prostu zrealizowane w tym roku i rozliczymy się z gminą Zagórz, przedstawiając faktury do rozliczenia w tym roku kalendarzowym, w tym roku budżetowym.
To nie za takie stanowisko w tej sprawie. Chcieliśmy podziękować panu staroście, no bo <clears throat> tak jak powiedziałem, najważniejsze jest tutaj dobro ludzi, ludzi, którzy już są w jesieni życia i należałoby wszystko zrobić, żeby oni te warunki w ostatnich momentach mieli jak najlepsze.
Ja przede wszystkim, ja przede wszystkim chciałem Wam serdecznie podziękować, wszystkim radnym, którzy naprawdę pomagają, naprawdę pomagają. To nie pierwsza pomoc gminy Zagórz, radnych przede wszystkim gminy Zagórz.